A to ma być free to play?
No tak przynajmniej czytałem coś.
A. I tak całkiem ciekawie wygląda i graficznie, i ten.
Oj.
Aj. Kurwa, dzi dzikie jakie skoki ma. O. Wow. <laughs> Spodziewałem się, że do góry pod, podrzucą, ale coś nie pykło. Jedzie szybko za tobą. Wow. Wow. <laughs> Ja myślałem, że to wyjdzie.
Mi to jeszcze się zlagowała ta piłka, że wypadła w ogóle.
<laughs>
Źle poleciałem.
Co?
Aj!
Co? Ja widziałem, jak to calusieńkie czarne było.
<laughs>
Tu musi być war.
Penalty.
<laughs>
Coś tam, coś tam Madrid.
Ja się zastanawiałem, czy jesteś i tak nic nie słyszę.
Ja musiałem się dobrze ustawić. O kurwa.
O, o.
Nie zdążę chyba. O, ty, ja idealnie obroniłem, rozwaliłem chłopa jeszcze.
<laughs> I chyba... A, prawie biorę.
Kurde.
Dawaj! Aj, aj, aj.
Kurde.
<laughs>
<laughs> Sam by prawie strzelił.
O, nice.
Ło, samo okno. Nie.
A mogę tak być. Aj, aj, aj.
Ach, taki koziołek miał być, żeby on szukał, ale za słaby. Wow.
<laughs> Nie no, jak można? Kurwa.
Nas jadą. Aj, wpadaj tam. Nice.
Nie, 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 nie.
Tu. Gnój. <laughs> Jest.
Uff.
Ale fart życia.
I teraz musimy to wygrać, żeby mi się zemściło. A nie.
Nie miałem boosta. Jest.
Ty jest? Nie!
Kurde.
O panie, oni się zbliżają. A, dupa jasna.
Nie. Ach, tam.
A chociaż to, co jest teraz w sk- w sklepie, to mi się nie podoba. Ale super.
Jeszcze słabo.
<laughs> Ja widziałem, że jedziesz, próbowałem uskoczyć jakoś i wpadłem na nią.
Kurwa, ten... Nie ma to. U. Fuck, sorry.
Panie, gdzie się... <laughs> Jeszcze naprostowałem piłkę tobą.
Ja, ja, ja chciałem po prostu asystę.
<laughs> No i masz asystę. O, to sporawo, no.
O.
Ty, co oni tu ćwiczą? <laughs> Ach. No i nice. <laughs> Nice.
O, panie.
Pinball.
Ej. O kurde.
O nie!
No.
<laughs>
<laughs>
No i nice.
Bullshot, okej. To mnie poprzepychali, ale mam bullshot. Gość się sam od siebie odbił i
No to bym...
No.
ciebie popchnął i ja mam bullshota.
No.
Okej.
U.
Kurde. Nie.
U.
<laughs>
<laughs>
W ostatniej chwili lekko skręciłem w lewo. Gdyby nie to, to by był samobój.
No i nice.
<laughs> Nie.
U. <laughs>
Za długo czekałem.
Nie ma? Nie wezmę, nie wezmę.
Eee.
Nice. Kurwa.
Naprawdę. Kurde. Ach, nie trafił, a ja skoczyłem mu na blokadę.
Ajajaj.
Kurwa, drugi skok nie zadziałał.
Leci, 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 leci.
Lol. <laughs> Jeszcze asystę masz, a to tyle trwało.
Nawet nie widać, kiedy ja dotknąłem.
Nice.
Kurde, bije mnie. No kurde, dwa razy jeszcze.
Ale... Nice.
No,
<laughs> Mędy grają na jakieś zmyłki. Leci w bramkę, więc...
no chyba was posrało.
Nice. <laughs> No i nice. <laughs> To jest prawowity ten, platyna prawowita.
Ło.
Nice.
Nice.
Tak.
Ale widziałem, jak to leci ładnie.
<laughs> To nie wiem, czy ja trafiłem, czy ty.
Chyba razem.
<laughs> Power of friendship.
<laughs> Nice.
Nice.
Kurwa. Atakują.
No.
Leci.
Jak to ładnie wlazło.
Arkanoidka.
O. <laughs> Patrz, jeszcze wyszła. <laughs> Nice.
Ja w słupek trafi.
<laughs>
Jest.
Lol. Lol. Dobrze. Dobrze.
Leci.
Jak pokiwał.
Widziałem, że chłop jedzie, a jego nie ma.
<laughs>
Ja tu się przygotowałem do kiwki, a tu nikogo nie ma.
<laughs> Prawie. Aj, za bardzo chciałem pod... <laughs> podać, bo widziałem tam właśnie kogoś.
Ale <laughs> to dobrze widziałeś, koleś tam jechał.
<laughs> Tylko źle... Nie, ciebie tam widziałem, tylko źle zrobiłem.
No, tak.
Je, jak śmignął tu.
I pomiędzy nami mnie tylko tam ten zahaczył leciutko, tam nie wyszło chłopu rozwalanie. Dwóch bramkarzy miał i żadnego nie trafił, no.
<laughs>
Jeszcze żebyśmy się jakoś ruszali, my staliśmy w miejscu.
Tak, nawet nie spodziewałem się, że on tak śmignie.
<laughs>